Witamy wszystkich w kolejnym odcinku. O, operator tura.
Siema.
To znaczy się, no tak, wsiadł i tak pojechał i tak zostało. Zwozimy sianko. Dwie przyczepy mamy już załadowane. szesnaście sztuk, no i tutaj na lawetę wejdzie dwadzieścia. Znaczy załadujemy tyle, nie będziemy więcej pakowali, bo
Tak musimy wrócić i tak.
i tak musimy właśnie wrócić i tak na dwa zestawy, więc to bez sensu by było. Zbieramy z kawałka trzy i pół hektarowego, albo cztery w sumie. Znaczy tu jest trzy i pół, no i obok pół, przedzielone rowem. sześćdziesiąt chyba sześć sztuk, czy siedem. Zwieziemy to dokładnie, będziemy wiedzieli ile. Teraz nagrywam nowym sprzęcikiem, nie kamerą, bo kamerą nie nagrywam ostatnio. Kamerką, tylko telefonem. No, chmurki sobie nad nami ładnie wiszą. Zbieramy, zbieramy, bo już trawa ładnie odrasta. Troszkę popadało ostatnio. I, i co? No i szkoda, żeby się tutaj trawa parzyła. Tutaj mamy do domu tak średnio, można powiedzieć, że osiem minut. Tylko że chyba nie będziemy tego wozić do domu, tylko na drugie gospodarstwo tam do stodoły. Bo trzeba to schować. Przynajmniej taki jest plan. No a później pojedziemy tam dalej już na ekologię tak zwaną. Później stamtąd będziemy zwozili pewnie najpierw owinięte belki, w stuk układając. Aczkolwiek nie wiem, jeszcze zobaczymy, bo reszta będzie do stodoły wtaczana. A tam jeszcze trochę trzeba ogarnąć. Kilka belek wtoczyć, miejsce tam zrobić do końca. No. Lambo i farmer. Farmer bez przedniego napędu, bo się coś spierdzieliło w... Na dole pod spodem jest taka, yy, nie wiem w sumie jak to tam nazwać, no taka przekładnia, tak jakby. No i odkręciliśmy wał, myśleliśmy, że może coś w moście przednim, ale nie. Także tam to jest to zepsute. Na razie jeździmy bez przedniego napędu, chociaż jest to trochę czasami uciążliwe. Jeżeli chodzi o ciąganie przyczep i, i ładowanie tam siana, czy takich lekkich belek, siano kiszonki, to nie ma problemu. Gorzej jest z wjeżdżaniem do obory. No i nie wjeżdżamy do obory z kukurydzą. Jak mokro jest, to się ślizga. Bez obciążnika coraz odczepiać, podczepiać to jest bez sensu, bo cały czas do czegoś innego jest używany. No i chcemy zebrać teraz właśnie te siano wszystkie, co mamy zrobione i owinięte, nieowinięte. I po prostu farmerka od spodu, od, od farmera odkręcić tą przekładnię, zobaczyć, co tam się dzieje. Ja podejrzewam, że tryb, bo czasami blokowało gdzieś tam, nie zawsze, rzadko, ale rzadko, rzadko, a później jakby przyblokowało konkretnie, to już by było pewnie po zabiegu. No i farmer byłby w gorszym stanie, no i, i droższy w naprawie.
Do zwiezienia mamy jakieś około trzysta belek. Tu jest sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem. Dokładnie tego nie powiem wam, bo wiadomo, jak to w komputerze, w prasie zawsze coś tam gdzieś może umknąć. Ale tak plus minus te sześćdziesiąt siedem, sześć belek. Sianko ładne, długo leżało, bo tutaj było grubo tego właśnie materiału. Przewracane chyba z cztery razy. No i też powiem wam, że jak na walcówkę to jest zbite dobrze. Ja tam nie narzekam na naszą prasę, bo nie ma na co narzekać na tą walcówkę. Czy bym kupił pasówkę? Nie wiem. Może bym kupił, może nie, nie wiem. Na pewno do siano kiszonki to bym się zastanowił. Do siana, do słomy to, to może tak, ale do siano kiszonki to nie wiem. Znaczy mokrej siano kiszonki, bo do suchszej to tak pół biedy. W sumie musiałbym najpierw tym pojeździć, a później decydować, bo tak jak nie użytkowa, nie, nie użytkując tego i mów, wypowiadać się na ten temat, no to, to jest bez sensu chyba moim zdaniem. Dlatego, dlatego nie wiem. Ale z tego, co mi mówili niektórzy, to właśnie do mokrej sianokiszonki to walcówka lepsza. Ale to jest, wiadomo, każdy ma swoje zdanie. No i dobra, tutaj mamy te sześćdziesiąt kilka, jedziemy na drugi kawałek, później tam jest dwieście trzydzieści, tam kilka było, ale szesnaście już przywiezionych, tylko szesnaście. Także kilka kursów nas czeka. Wiadomo, jak we dwóch to inaczej, bo tutaj na lawetę zapakuje się dwadzieścia, dwadzieścia osiem, jak się pasami zepnie. Na przyczepy szesnaście, a tak jak ja tylko pojechałem farmerem szesnaście przywiozłem, to tak trochę śladu nie było widać. Ale to zobaczymy jeszcze, jak będziemy działali, co będziemy wozili. Bo też wiadomo, nie można tylko poświęcić czasu do jednej pracy. No i dobra, widzimy się później. Lecimy, lecimy przez las. Tutaj kapelusznik siedzi obok nas.
Siema, siema. Dawno, dawno mnie nie było, ale już jestem.
O, na chwilę, bo wyjeżdża znowu w cholerę i nie będzie go.
Na Majorkę.
No, dobrze, że nie po Mariolkę. No i rozładowaliśmy sianko tutaj na tym drugim gospodarstwie. Część poszło do stodoły, część zostało jeszcze na podwórku, ale z tego względu, że słoma jest w stodole. No i powoli będziemy słomę zabierali i tak przestawiali. Słoma, siano, słoma, siano. Się wtedy wstawi sianko i będzie gitara. Dużo tego siana nie zostało na podwórku, a zresztą nic mu tak za bardzo się nie stanie, jak będzie leżało teraz przez te kilka tygodni. Kilka w sumie zobaczymy, no bo te słomy to też trochę idzie.
No i tak to wygląda. Szwagier, kurczę, przyszedł, przyjechał rowerem, tak pędził, pędził, że nawet nic nam nie napędził.
Właśnie
A my to kurde o suchym pysku w poniedziałek. Dzień majsterski, nie?
na kaca dobra praca.
Dobra praca, człowiek się męczy, no ale jedziemy, nie ma co tutaj gadać. Trochę się poweekendowało, a dzisiaj trzeba się wziąć do roboty i jedziemy, robimy. Yy, no i co, no Lambo dwadzieścia belek znowu pewnie zabierze, bo teraz bierzemy w folii belki, będziemy ustawiać yy, w stuk. No bo dzisiaj nam się tak za bardzo nie chce już wtaczać do stodoły. Także zwieziemy to owinięte, w sumie to i lepiej zwieźć te owinięte, bo na pewno z tego co widziałem ptaszki już coś tam działają. Dziubią. Dziubią jak szwagier długopisem w ławce.
W posiadactwie.
No. Także Arecki jedzie farmerkiem za nami, a my lecimy Lambo. Droga taka prosta, że ja nie wiem, ale Lambo w sumie nie jest źle jechać, bo tu przednia oś amortyzowana, kabina amortyzowana, fotel też pneumatyczny, więc, więc nie jest tak źle. Kawałek drogi mamy, ale już nie, niedaleko, teraz już jeszcze zostało nam gdzieś dwa i pół, dwa kilometry, także chwilę, moment będziemy. Pozwozimy trochę, trzydzieści sześć sztuk na razie zwiezione, jak drugi kurs zwieziemy, to będzie siedemdziesiąt dwa, no to już i szesnaście to prawie stówka, to jeszcze troszkę i będzie zwiezione. Ale myślę, że zwieziemy to właśnie, co teraz mamy, znaczy co teraz, yy, te owinięte belki, teraz ten jeden kurs, no i pojedziemy później znowu pewnie pod jezioro, zabrać to wszystko, żeby tam nie właśnie nie, nie parzyło się trawa i pewnie to do stodoły pójdzie już. Część będzie w stodole, tam jeszcze wejdzie trzydzieści chyba dwie sztuki, jak liczyłem. No reszta pewnie będzie miejsca zostawiona na słomę, bo tam też wejdzie wtedy pięćdziesiąt chyba kilka, pięćdziesiąt cztery, do, no pięćdziesiąt cztery, jeżeli na trzy warstwy do góry położymy. Także przejście też musi być na środku zostawione, żeby ze śrutą sobie przejeżdżać, aczkolwiek na zimę to nie jest takie konieczne, bo do paszowozu i tak sypiemy z przodu albo z tyłu wjazdu do stodoły. No ale przydaje się te przejście do czegoś innego też, także no zobaczymy, jeszcze zobaczymy. Ale siana pewnie tylko tam włożymy te trzydzieści dwie sztuki. No i tutaj jeszcze trochę, a reszta co winięto to winięte zostanie na stogu. No i też część będzie leżała sobie po prostu na podwórku na dokarmianie cielakom czy krowom. Raczej cielakom, bo krowy to dostają się na kiszonkę, taką lepszą z zeszłego roku, a siano no to wiadomo, lepiej żeby Znaczy lepiej, no. Cielaczki dostają, ile cielaczków to jest odpowiednie, także pomału schodzi. Zobaczymy, ile tego wszystkiego będzie jeszcze. Znaczy ile, no. Mniej więcej to wiemy ile, <laughs> ale ile, ile będzie dokładnie, to nie wiemy. sto pięćdziesiąt gdzieś około owiniętych jest. No i co? No i w sumie i sto pięćdziesiąt nieowiniętych tutaj z tych pól. No a wcześniej było też osiemdziesiąt belek, także te trzysta, prawie czterysta belek siana. No i też szwagier ile? Siano kiszonki? Oglądałeś vlogi?
Ostatniego nie.
A widzisz, nie wiesz.
Byłem zajęty.
Wszystkiego mamy około siedemset, siedemset pięćdziesiąt, to trzeba byłoby wszystko pozliczać, bo teraz czasu nie było, to tylko pozapisywane, nie liczone, tylko tak z grubsza mówię. A wszystkiego zrobionego mamy gdzieś około tysiąc czterysta, tysiąc pięćset belek. Także jeszcze pięć hektarów u nas i będzie po robocie. A później drugi pokos, słoma i tak dalej. I tak dalej. Jutro pewnie, albo pojutrze pojedziemy kosić te pięć hektarów. Też na siano, bo to torfy, także to nie ma co tutaj się wygłupiać, żeby robić siano kiszonkę, bo to nikt nie będzie tego jadł później, a my sałatki to z torfów też nie chcemy jeść, nie?
Dokładnie.
Majster. No, także widzimy się niebawem. Szwagier będzie podjeżdżał na polu,
A jak?
a ja będę sobie leżał pod palemką. Co, szwagier, jedziemy dalej, nie?
A jak? Drugi kurs. Na, na tym samym polu.
A, drugi. Chciałoby się. Pierwszy w sumie. Znaczy pierwszy, no laweta zapakowana, mamy dwadzieścia belek załadowanych, owiniętych, bo zwolimy najpierw te owinięte. No i dwie przyczepki teraz mamy zapięte do Rambo, będę podjeżdżał, zawsze to szybciej będzie. Arek ładuje. No i co? No i jeszcze trochę zostało tutaj tego. To, to, to co widać, to jest jeszcze nic, no bo tam dalej jeszcze mamy trochę. Bo ten kawałek ma... Jezus Maria, co to za dziura? dwadzieścia osiem hektarów y, skoszone tutaj na dole i ta góra to tam tak dalej widać sześć hektarów. No i tego, co nie widzimy teraz, tam jest no też chyba osiem czy sześć hektarów, tak gdzieś około, to ponad czterdzieści hektarów w każdym bądź razie jest. To później będzie widać, jak będziemy z tamtej strony bliżej jeziora. O, lawetka stoi. Później się odczepimy. No i farmer pociągnie te dwie przyczepki. Daje radę jak na razie bez przodu, tak myślałem, że wcześniej już myślałem, że jak pierwszym razem jechałem, będzie lipa, ale na szczęście nie jest źle. Zresztą to nie jest ciężkie też, także nie ma lipy. A w sumie jak tu podjechać? Tak, podjadę, może będzie dobrze.
Lecimy, lecimy dalej z tematem. Wczoraj udało nam się zwieźć sto czterdzieści cztery sztuki. osiemnaście wcześniej, czyli te sto sześćdziesiąt dwie mamy zwiezione. Zostało gdzieś około drugie tyle. Ja teraz jadę farmerkiem. O, ale patrzcie, co tu mamy. Szlak. O, zaraz wam pokażę. Szlakiem legend, czy coś takiego. Po prostu u nas jest taki właśnie, o, diabełek. Taka trasa legend. Mapa ścieżki rowerowej szlakiem mazurskich legend. Także jakby ktoś chciał, to tutaj jest kilka tych właśnie legend. A to jest akurat francuski strach z Gawlickiego Lasu. A najlepsze jest to, że yy, jedna strona jest Gawlicka, a druga strona jest Żywe. Las Żywe. No, także Arek pojechał z dwudziestoma belkami do sąsiada podrzucić jej przy okazji, znaczy przy okazji, po drodze można tak powiedzieć, bo z drugiej strony zajedzie, no a ja farmerkiem teraz jadę sobie z dwiema przyczepami i załaduję, no i będę pewnie musiał na niego chwilkę poczekać, ale to zobaczymy, bo, bo nie wiem. Także widzimy się pewnie już po wszystkim. Jak już zwieziemy, będziemy wiedzieli, ile dokładnie było tego. Bo zawsze to w prasie coś tam może komputer źle pokazać. Pięknie deszczyk pada. Mamy napadane na chwilę obecną przez dwie doby, no dzisiaj trzecia, około trzydzieści litrów, ponad trzydzieści, do rana było trzydzieści. No od rana nie sprawdzałem, teraz tam pada już z cztery godziny, może pięć, także pada sobie deszczyk, teraz taki łagodny, dobrze, to ładnie wsiąka. Także będziemy chyba uratowani póki co. Ma padać jeszcze trochę. No i co, tutaj stóg mamy ustawiony, to jest sto dziewięćdziesiąt bel siano, znaczy siana, siana owiniętego, po prostu żeby było można gdzie przytrzymać. No i mamy do zwiezienia jeszcze tam parę sztuk, ale się nie wyrobiliśmy. A to tam już z ekologii niedużo, jeden kurs może. No bo mamy też pozwożonych sporo już w, do stodoły i, no, i na stóg tak jakby do skarmienia na teraz. No i małą awarię mamy, znaczy w sumie nie wiadomo czy małą, czy nie małą. W renówce biegi nie chcą wchodzić, znaczy półbiegi, już kiedyś tak było. Podczas prasowania się popsuło. Po prostu nie chciał się już przełączyć bieg, no i wyszła lipa. Także renówka została u sąsiada na podwórku, tam gdzie zawsze zostawiamy sprzęty i trzeba będzie ją ściągnąć do domu.
Mamy jeszcze skoszone pięć hektarów trawy yy, na siano. No ale teraz deszczyk pada, także, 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 ale nic mu nie będzie, bo ono skoszone i <laughs> zaraz deszcz padał. Znaczy nie zaraz, na drugi dzień. A miał nie padać. Się prognoza pogody nie sprawdziła, jak zwykle. I takie to buty. No i zaraz trzeba kombajn szykować. Jeszcze tylko zebrać to do końca i, i tyle. Nie wiem, co my będziemy w tym roku robili z, tą sian-, z tym sianem i sianokiszonką, ale mamy zrobione czy wszystkiego gdzieś około tysiąca. Jeszcze do zebrania pięć hektarów, drugi pokos. Trzeciego to chyba nie będziemy zbierali, chyba że urośnie, to trzeba będzie. No a ja dzisiaj chodzę, pastuchy sprawdzam, bo gdzieś przebicie było, chyba krowa gdzieś porwała. Już ogarnęłem w jednym miejscu, gdzie było, ale dalej coś jeszcze, u jałówek nie ma prądu chyba. Gdy podłączę, zobaczę i będzie wszystko wiadomo. O, po mleko jadą. No i dobra. Będę kończył ten odcinek, także zapraszam do subskrypcji, no do in-, i do innych moich odcinków. Także vlogów. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się i cześć.